Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak skomunikować bramkę Sinum z pompą ciepła Airmax3. Musimy przygotować taki oto dwużyłowy, półmilimetrowy przewód i połączyć nim bramkę Sinum z jednostką wewnętrzną pompy ciepła. Przewód podłączamy do złącza numer 2 do styków A i B. Z drugiej strony przewód podłączamy w tym miejscu w jednostce wewnętrznej. Całość połączenia powinna wyglądać w ten sposób. Bramkę musimy połączyć jeszcze jednym przewodem z pompą ciepła, który jest fabrycznie wyprowadzony z jednostki wewnętrznej i zakończony wtyczką RJ. Łączymy go z gniazdem numer 1 w bramce. Włączamy zasilanie pompy ciepła oraz bramki i czekamy na zapalenie się tej diody z ptaszkiem. Zdejmujemy obudowę bramki i przez krótką chwilę cienkim śrubokręcikiem wciskamy ten przycisk. Dioda Wi-Fi przestanie mrygać i zapali się ciągłym światłem. Teraz na urządzeniu mobilnym przechodzimy do ustawień sieci Wi-Fi i łączymy się z siecią AP Sinum. Na górze ekranu powinno pojawić się powiadomienie. Rozwijamy górną belkę, a następnie klikamy Zaloguj się w sieci Wi-Fi. Teraz wskazujemy naszą domową sieć Wi-Fi, z którą chcemy połączyć bramkę. Podajemy hasło do naszej domowej sieci Wi-Fi. Klikamy Połącz. Na bramce diody pod ikoną Wi-Fi oraz pod chmurką powinny zapalić się stałym światłem. Na urządzeniu mobilnym pobieramy aplikację Sinum i uruchamiamy ją. Naszym oczom ukazuje się taki ekran. Klikamy trzy kropki w prawej górnej części ekranu, a następnie Dodaj centralę Local. Zezwalamy na dostęp do lokalizacji. Wskazujemy bramkę Sinum, z którą chcemy się połączyć, a następnie logujemy się danymi admin, admin. W dostępie lokalnym widzimy już naszą bramkę. Łączymy się z nią. Jesteśmy już połączeni z pompą ciepła Airmax3 poprzez bramkę Sinum, ale lokalnie. Będziemy teraz łączyć bramkę z naszym kontem cloud. Klikamy trzy kropki w prawej dolnej części ekranu, ponownie trzy kropki na dole ekranu, a następnie wróć do listy centralek. Teraz na górze ekranu widzimy monit Zaloguj się lub utwórz konto Sinum. Klikamy w niego i wybieramy Utwórz konto Sinum. Klikamy dalej i rejestrujemy swój e-mail, podajemy hasło. Wciskamy dalej, wyrażamy zgody i klikamy zakończ. Następnie musimy kliknąć w link aktywacyjny, który przyszedł na naszą skrzynkę e-mail. Teraz wracamy na ekran główny aplikacji i logujemy się utworzonym kontem. Ostatnim krokiem będzie połączenie centrali z naszym kontem Sinum Cloud. W tym celu łączymy się z centralą, klikamy trzy kropki w prawym dolnym rogu, ustawienia, profil, klikamy połącz centralę Sinum z Sinum Cloud. Dodajemy opis centrali i klikamy dodaj. Gotowe. Od tej pory mamy dostęp do naszej pompy ciepła Airmax3 z każdego miejsca na świecie.